Dom, mieszkanie, a może wyprowadzka poza granice miasta? W Jastrzębiu-Zdroju preferencje zmieniają się bardzo szybko. Coraz częściej na osiedlach spotykamy takie oto ogłoszenia informujące o sprzedaży lub zamianie lokalu. Czy mieszkańcy wybierają ucieczkę na obrzeża miasta?
W dwa tysiące dwunastym roku wydaliśmy sto czterdzieści pozwoleń na budowę domów jednorodzinnych. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, czyli w roku bieżącym, tych pozwoleń było siedemdziesiąt, czyli praktycznie rok w rok jest to bardzo podobna liczba.
Prezydent Jastrzębia informował o planach budowy osiedli domków jednorodzinnych. Byłaby to oferta znacznie różniąca się od życia w zatłoczonym bloku, ale pozwalająca na zatrzymanie rodzin w mieście.
Działki, które są na sprzedaż, oczywiście systematycznie wystawiamy na drodze, na drodze przetargu. E, niedawno wystawiliśmy działki na, e, ulicy, e, Powstańców oraz na ulicy Chabrowej. E, no tam, e, akurat, e, trochę działek jeszcze zostało, nie wszystkie działki się sprzedały, przetarg zostanie, zostanie ponowiony. Mm, we wrześniu powinien się pojawić, e, przetarg na sprzedaż działek przy ulicy Szotkowickiej oraz przy ulicy Wiejskiej. E, no wszystkie te przetargi można znaleźć na stronie B I P u oraz na stronie w w w kropka jastrzębie kropka p l w zakładce Gospodarka nieruchomościami. Deweloperzy budują te, budują takie te osiedla domków jednorodzinnych bardzo nowoczesne. E, zarówno tutaj budują na działkach, które znajdują się w ścisłym centrum miasta, tak jak na przykład przy ulicy Lwowskiej, ale także na obrzeżach, na, na troszeczkę innych ter-, terenach, czyli tak jak na przykład w Ruptawie czy w Bziu. Są to domki nowoczesne, e, bardzo ładne, z, z, z dojazdem, tak więc no, myślimy, że oferta jest, jest dosyć szeroka i mieszkańcy, którzy chcą tutaj pozostać, chcą tutaj dalej mieszkać, ale chcą mieszkać w budownictwie takim nowoczesnym, no to że znajdą tutaj miejsce dla siebie.
Z roku na rok liczba mieszkańców sukcesywnie spada. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych było nas ponad sto tysięcy, teraz dane mówią o dziewięćdziesięciu tysiącach. Czy zapewnienie nowych i bardziej interesujących miejsc zamieszkania będzie receptą na zatrzymanie tutaj ludzi? Już wkrótce się przekonamy.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.